Widać wyraźnie w budżecie, jak w soczewce, jak w zwierciadle, jakie są priorytety, czy raczej jakich priorytetów brak temu rządowi. Widać, jak nie potrafią zarządzać finansami publicznymi. Widać również, jaka jest wizja Polski, czy raczej jakiej wizji nie ma. Nie ma po prostu strategii, która by poprowadziła naszą gospodarkę w kierunku szybkiego rozwoju, rozwoju gospodarczego, takiego, który jest, który spełnia aspiracje polskiego społeczeństwa. Ale za to zapytajmy, co Polacy w tym budżecie przedstawionym na przyszły rok mają. Otóż nie ma tam spełnionych obietnic, nie ma kwoty wolnej sześćdziesiąt tysięcy złotych wolnej od podatku, nie ma akademików za złotówkę, nie ma zerowego V A T u na transport publiczny. Może zapytajmy, czy Lewica była w stanie przeforsować swój program trzysta tysięcy mieszkań komunalnych. No otóż również nie. Także nie ma tego programu. No ludzie, zobaczcie, jak oni zrobili was w konia. Zobaczcie, że tych wszystkich obietnic, które są w budżecie o największym historycznym deficycie budżetowym, nie ma, po prostu nie ma.